Kolejny odcinek StudioGrodzka i moim Państwa gościem jest dzisiaj Maksymilian Tęgowski, nowy piłkarz Sportisa Osowca Łochowo. Witam Cię serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Jesteś kolejnym młodym zawodnikiem, w którym ostatni, który w ostatnim czasie wybiera Sportis. Można powiedzieć, że dostrzegasz w tym klubie potencjał właśnie do rozwoju takich młodych talentów jak Ty?
Tak, w klubie drzemie ogromny potencjał. Wydaje mi się, że to był bardzo dobry wybór. No, klub posiada świetną kadrę trenerów oraz możliwości do trenowania i rozwoju.
W ostatnim czasie występowałeś w Zawiszy Bydgoszcz, ale był to zespół grający w Centralnej Lidze Juniorów. Teraz poprzeczka zostanie zawieszona chyba wyżej.
Tak, gra w Zawiszy w Centralnej Lidze Juniorów, wiadomo, Centralna Liga Juniorów jest najwyższym poziomem rozgrywkowym juniorskim w Polsce, ale absolutnie to nie ma żadnego przełożenia na piłkę seniorską, bo tam wszystko dzieje się szybciej, dynamiczniej i gra jest o wiele bardziej fizyczna.
No ale też można, nie można powiedzieć, że wziąłeś się w Łochowie z przypadku. Cieszysz się z tego, że z grupy wielu młodych bramkarzy w regionie to ty dostałeś szansę wzięcia udziału w tym projekcie?
Tak, cieszę się, że dostałem taką szansę i wydaje mi się, że to nie był przypadek absolutnie, ponieważ pokazałem to w moich występach w Centralnej Lidze Juniorów.
Na ten moment mamy w zespole trzech bramkarzy, oprócz ciebie jest jeszcze Jordan Kowalczyk i Kuba Andres. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać za chwilę. Ale ciebie chcę zapytać, czy takim głównym marzeniem i celem, na którym skupiasz się w tej rundzie jesiennej, jest po prostu bycie numerem jeden pomiędzy słupkami.
Oczywiście przyszedłem tutaj z celem gry i mam nadzieję, że pokażę to, co potrafię i będę numerem jeden w bramce.
Trener Remigiusz Kuś, bardzo dobry warsztat trenerski w naszym regionie. Jest to optymalny szkoleniowiec do rozwoju twoich możliwości?
Wydaje mi się, że tak, przy trenerze Remigiuszu naprawdę można się rozwinąć piłkarsko.
Patryk Mroczek, którego serdecznie pozdrawiamy, mówił ostatnio tutaj w studiu, że trener Kuś narzucił wyjątkowe tempo treningu, od początku nie ma odpuszczania. Zgadzasz się z tym, że u trenera Kusia na treningach nie ma myślenia o niebieskich migdałach?
Oczywiście do sezonu bardzo mocno się przygotowujemy, ale jestem do tego przyzwyczajony i wiem, że takie mocne przygotowania zaprezentują później w lidze.
Za wami dwa mecze sparingowe, dwie porażki. Szczególnie bolesna może być ta ostatnia przegrana z soboty z Tarpanem Mrocza, czyli zespołem z A-klasy. No i teraz kibice powiedzą, odeszła grupa piłkarzy, Sportis przegrywa dwa sparingi, w tym z zespołem grającym dwie ligi, dwie ligi niżej i za chwilę w lidze będą problemy. Ze strony piłkarza rozumiem, wygląda to inaczej i sparingi są tylko sparingami.
Jasne, że tak. Myślę, że sparring, no wynik jest ostatnią rzeczą, o której myślimy. Wiadomo, jest dużo nowych piłkarzy, musimy się poznać, zapoznać, kto jak gra. Więc myślę, że to jest kwestia dwóch, trzech meczy i wszystko się ułoży.
Kolejne spotkania, Noteć Łabiszyn, Piast Kołodziejewo, rywale jak najbardziej do pokonania i rozumiem, że też zrobicie, że mimo tego, że są to sparingi, zrobicie wszystko, aby nie zakończyć tego okresu przygotowawczego z kompletem porażek.
Jasne, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, więc myślę, że nie ma mowy tutaj o porażkach już. Będziemy dążyć powoli do celu i mam nadzieję, że złapiemy formę przed rozgrywkami.
Na koniec jeszcze pytanie, które zadaję wszystkim nowym graczom Sportis. Które mniej więcej miejsce przewidujesz łochowskiemu zespołowi na koniec sezonu?
Tak na początku ciężko to określić, zanim rozgrywki się jeszcze nie zaczęły. Też nie ma co zbyt dużej presji nakładać na siebie, ale mam nadzieję, że jak najwyżej.
Dziękuję bardzo. Maksymilian Tęgowski, nowy piłkarz Sportis S F C Łochowo, był Państwa i moim gościem.
Dziękuję bardzo.